jedenastego stycznia Prezydium Rady Miasta zwołało specjalną konferencję prasową, której celem było wytłumaczenie mieszkańcom, dlaczego dwukrotnie Rada Miasta nie poparła W P F-u, czyli wieloletniej prognozy finansowej.
Szanowni mieszkańcy Pruszkowa, witamy Państwa bardzo serdecznie na naszej konferencji, na której chcieliśmy przedstawić i wyjaśnić pewne nieścisłości, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, przedstawiające Radę Miasta jako kogoś, kto przeciwdziała rozwojowi miasta Pruszkowa. Nam jako radnym, Państwa reprezentantom zależy na tym, aby miasto rozwijało się, aby miasto piękniało, aby w mieście naszym żyło się coraz lepiej i funkcjonalniej. Szanowni Państwo, samorząd to jest takie ciało i twór powołany do tego, aby zarządzać dobrem wspólnym, dobrem mieszkańców. Jest jej część uchwałodawcza, czyli Rada Miasta, i my, i radni wybrani przez Państwa ją reprezentują. I jest władza wykonawcza, pan prezydent, również powołany przez Państwa w bezpośrednich wyborach. Sztuka samorządności polega na tym, aby zarówno władza uchwałodawcza, jak i wykonawcza ze sobą współpracowały. To daje nadzieję na sukces, na rozwój i na przyszłość. Szanowni Państwo, Rada Miasta stoi, podejmując decyzję, na straży tego, aby środki publiczne były wydawane rozsądnie, aby inwestycje w mieście, ich finansowanie było i spłata zobowiązań finansowych była przewidywalna.
W tym roku pojawiła się sytuacja, w której Regionalna Izba Obrachunkowa po raz kolejny nie udzieliła pozytywnej opinii dla wieloletniej prognozy finansowej. Radni w głosowaniu na sesji budżetowej szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku wyrazili swoją opinię. Opinię, która była negatywna dla wieloletniej prognozy finansowej, która to opinia była negatywna ze strony Regionalnej Izby Obrachunkowej. Musimy zwracać uwagę i kierować się informacjami i opiniami Regionalnej Izby Obrachunkowej, tak jak to na sesji powiedziano, jest to instytucja, która została właśnie powołana po to, aby stać na straży finansów publicznych, aby kontrolować finanse publiczne, żeby nie dochodziło do nadmiernego zadłużenia. W opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej pokazano, że wieloletnia prognoza finansowa jest nierealistyczna, że nie ma informacji opisowych, które by pozwalały Regionalnej Izbie Obrachunkowej zająć stanowisko w związku z wydłużeniem wieloletniej prognozy finansowej, która do tej pory była do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku?
Trzeciego.
Trzeciego, przepraszam. I została wydłużona do dwa tysiące sześćdziesiątego roku. Szanowni Państwo, to jest tak odległy okres, że nawet finansiści, ekonomiści i ci, którzy na co dzień zajmują się oceną finansów samorządów, podjęli wątpliwość, czy jest ona realistyczna, czy czterdzieści lat to jest okres, który daje szansę na przewidywanie czasu spłaty, na e, ryzyko, że w pewnym momencie może dojść do utraty płynności finansowej miasta. Szanowni mieszkańcy, samorząd w zeszłym roku obchodził trzydziestolecie. Bardzo długi okres czasu. To był czas, kiedy uczyliśmy się wszyscy samorządu. Dzisiaj wieloletnia prognoza finansowa została wydłużona o czterdzieści lat. To jest siedem i pół kadencji. To jest ponad, to jest trzech prezydentów, jeśli liczymy, że każdy będzie miał dwie kadencje. Szanowni Państwo, my jako radni wyrażamy w swoich głosowaniach troskę i niepokój na tak przedstawiony dokument.
Dziękuję.
Drodzy mieszkańcy, w przestrzeni publicznej i w wykazie, w przekazie, który idzie z Urzędu Miasta, wynika, że radni są przeciwko niektórym inwestycjom, które znajdują się w, w wieloletniej prognozie finansowej. Chciałem tutaj w imieniu wszystkich radnych sprostować to i zaprotestować przeciwko takiemu przekazowi. Radni nigdy nie byli przeciwko jakimkolwiek inwestycjom, a szczególnie tym, które idą w rozwój infrastruktury oświatowej, w budowę przedszkoli, w budowę żłobków, w budowę i rozbudowę szkół. Niestety dokument, którego autorem jest pan prezydent, który został przygotowany przez y, urzędników i pana prezydenta, nie pozwala nam podjąć decyzji pozytywnej o zaakceptowaniu W P F u z tym, co mówił pan przewodniczący Biskupski, żeby zadłużyć miasto i jego spłatę na okres ponad czterdziestu lat. Chciałem Państwa poinformować, że my radni wybrani przez Państwa chcemy, żeby to miasto się rozwijało, chcemy, żeby było piękniało i chcemy, żeby dzieci, które zamieszkują u nas w mieście, miały możliwość chodzenia do nowych, odnowionych placówek oświatowych. Ale dokument, który został nam przedstawiony, nie pozwala nam podjąć pozytywnej opinii w trosce że o to, żeby te dzieciaki nie musiały spłacać tego zadłużenia.
Szanowni Państwo, Rada Miasta nie mogła podjąć innej decyzji niż tę, którą podjęła, czyli zaopiniować negatywnie projekt wieloletniej prognozy finansowej przedstawiony przez pana prezydenta. Projekt z negatywną opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej nie mógł być przegłosowany przez Radę Miasta właśnie z uwagi na, na to, że Regionalna Izba Obrachunkowa stwierdziła nierealistyczność spłaty zadłużenia, które pan prezydent zaprojektował do dwa tysiące sześćdziesiątego roku. Proszę Państwa, w wieloletniej prognozie finansowej wszystkie inwestycje zaproponowane przez pana prezydenta miałyby się na ukończeniu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a następnie do dwa tysiące sześćdziesiątego spłacalibyśmy te wszystkie inwestycje, przeznaczając na wydatki inwestycyjne nikłą część budżetu miasta Pruszkowa. Nie, to nie byłoby sto tysięcy rocznie, to byłoby raptem trzy, sto milionów rocznie, to byłoby raptem trzy miliony na rok. Czyli do, do dwa tysiące sześćdziesiątego roku spłacalibyśmy te zobowiązania, które zaciągnęlibyśmy do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak egoistycznie nie możemy postępować i zadłużyć naszych dzieci, nasze wnuki.
Należy dodać, że dokument został negatywnie przyjęty przez Radę Miasta na sesji szesnastego grudnia i my jako radni jesteśmy przekonani, że pan prezydent ten dokument w należyty sposób poprawia, żeby można było go przyjąć i żeby miasto dalej mogło się rozwijać. Niestety trzydziestego grudnia została zwołana nadzwyczajna sesja przez pana prezydenta, gdzie został ponownie przedstawiony ten sam dokument Radzie Miasta i Rada Miasta nie mogła podjąć innej decyzji do tego dokumentu, takiej samej, jaką podjęła w dniu szesnastego grudnia. Jesteśmy pełni nadziei, że pan prezydent po tej sesji trzydziestego grudnia poprawia ten dokument i że nie staniemy przed faktem, że po raz trzeci ten dokument zostanie przedstawiony radnym, bo wtedy decyzja Rady będzie takoż sama jak szesnastego i trzydziestego grudnia.
Szanowni Państwo, wielokrotnie na sesjach Rady Miasta w trudnych sytuacjach starałem się akcentować, że jest niezbędna, konieczna, wymagalna, inaczej sobie tego nie wyobrażam, współpraca między Radą Miasta i panem prezydentem. Współpraca ta polega na spotkaniach. Współpraca ta polega na przedstawieniu przez pana prezydenta filozofii tworzenia budżetu, e, filozofii rozwoju miasta, kierunków rozwoju miasta. I jeśli taka współpraca miałaby miejsce, proszę nam wierzyć, my jesteśmy w głosowaniach, które są do sprawdzenia, do odtworzenia, w dziewięćdziesięciu sześciu, ośmiu procentach za tym, aby miasto się rozwijało. My popieramy inwestycje. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy wątpliwość, proszę się nie dziwić, zadajmy pytania. Niektóre pytania może są trudne, na które trzeba odpowiedzieć. To, co ja mówię wielokrotnie. Radny ma prawo zadać najtrudniejsze, najdziwniejsze, najśmieszniejsze, najmniej zrozumiane pytanie. Pan prezydent jako urzędnik państwowy, zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą, powinien na te pytania udzielić informacji i nie obrażać się. Nasze pytania wynikają niejednokrotnie, tak jak już mówiliśmy, z tego, że materiały, które są przygotowane, budzą w nas wiele wątpliwości. I to jest głównym powodem pytań. Nie możemy być zaskakiwani w ostatnim momencie prezentacjami, które są nam przedstawiane, czy to na sesji, najczęściej na sesji. My też musimy mieć czas do tego, żeby się z nimi zapoznać, żeby je ocenić.
czternastego stycznia natomiast spotkaliśmy się z prezydentem miasta Pruszkowa Pawłem Makuchem, który opowiedział nam o tym, jak sytuacja wygląda z perspektywy Urzędu Miasta.
Przede wszystkim bardzo dziękuję za to spotkanie, prezydencie, panie prezydencie, ale chyba trzeba przejść od razu do meritum i zacznę od pierwszego pytania. Często, gdy wypowiadaliście się na temat W P F-u, mówiliście, że jest to wieloletnia prognoza ambitna. Podkreślali to też radni, którzy z wami sympatyzują, ale pytanie jest takie, czy datowanie tego na dwa tysiące sześćdziesiąty rok to jednak nie jest zbyt pochopna decyzja.
Nie powiedziałbym, że jest to pochopna decyzja. Dokument został sporządzony zgodnie z wytycznymi ustawowymi, zgodnie z przepisami prawa. Faktycznie jest to ambitny dokument, ale jest to dokument wyjściowy. Wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że wieloletnia prognoza finansowa jest dokumentem bardzo ważnym i istotnym w procesie funkcjonowania miasta, rozwoju tego miasta. Jest nierozerwalnie połączona z budżetem i faktycznie zarówno budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jak i ten W P F jest ambitny. I to przyznają nie tylko, tak jak pan redaktor zauważył, radni sympatyzujący tutaj z, ze mną, czy w ogóle no, z urzędem, bo moim zdaniem to chyba każdy radny sympatyzuje z urzędem i z miastem, którego jest, którego jest radnym. Ale no, możemy się zastanowić, tak? A jakby był do pięćdziesiątego, to byśmy mówili, że jest do pięćdziesiątego. No to jest pewnego rodzaju gdybanie. Dokument został przez panią skarbnik, że tak powiem, technicznie spięty.
A jak odbiera pan dwukrotne odrzucenie uchwały przez Radę, bo już mieliśmy dwa razy takie miejsce i dwa razy decyzja była ta sama?
Znaczy ja się bardzo martwię, dlatego że cały czas nie mamy decyzji R I O, Regionalnej Izby Obrachunkowej, co do budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mamy obowiązujący W P F z poziomu listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Panie redaktorze, no zobaczymy, co będzie. Mnie zależało na tym, żebyśmy w rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy weszli już z uchwalonym budżetem i wieloletnią prognozą, po to, żebyśmy zaczęli realizować no, podstawowe zadania miasta. Tak? Bardzo zależy mi na tym, żeby pruszkowski sport był dofinansowany, zależy mi na tym, żeby instytucje kultury były dofinansowane. To są wszystkie rzeczy, które są bardzo mocno powiązane. Ja już korzystając z sytuacji takiej, że umożliwia mi to prawo i to działanie jest, że tak powiem, zgodne z literą prawa, ogłaszam te konkursy na sport młodzieżowy, na sport kwalifikowany, tylko i wyłącznie po to, że w momencie takim, kiedy będziemy mieli ten budżet i W P F już uchwalony, będziemy mogli od razu podpisać tę umowę.
Z opinii R I O możemy wyczytać między innymi, że realistyczność jest w zasadzie niemożliwa do oceny. No i kolejne to jest płynność finansowa miasta. Wiemy, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miałoby to być ponad dziewięćdziesiąt procent, a tak w sumie szczerze mówiąc to prawie sto procent.
I jak w pańskim odczuciu, jeżeli, to, jeżeli ten W P F zostałby przyjęty, miasto jest przygotowane na ten scenariusz, bo weźmy pod uwagę jeszcze to, że czeka nas rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który gospodarczo wcale nie będzie łatwiejszy niż dwa tysiące dwudziesty.
Panie redaktorze, na ten dokument nie możemy patrzeć i ja to wielokrotnie mówię, jako tylko i wyłącznie na dokument, który jest stały, niezmienny, ponieważ w zasadzie na każdej sesji budżetowej radni dokonują zmian i to w budżecie, i to w W P F-ie. O czym my możemy powiedzieć? No, opinia, od której się odwołaliśmy do Regionalnej Izby, jest w mojej ocenie troszeczkę niespójna, bo z jednej strony mówimy o dosyć, no, chyba nieobiektywnej ocenie określającej coś, czego się nie da do końca zdefiniować i nazwać. Natomiast sama Regionalna Izba wskazuje na to, że okres jest odpowiedni, że współczynniki się zgadzają, że został sporządzony zgodnie z ustawą o finansach publicznych. O czym my możemy tutaj mówić na temat kwestii, o której pan redaktor wspomniał? Drodzy Państwo, popatrzcie na ten W P F poprzez poprzednie lata, poprzez to, jak gospodarowane są środki publiczne. Rok temu, uchwalając budżet, była sytuacja tego typu, że radni uchwalili w budżecie możliwość zaciągnięcia kredytu ponad sto milionów złotych. Drodzy Państwo, kredyt kosztuje. Kredyt kosztuje, raty, odsetki kapitałowe, to wszystko kosztuje. Ja chciałbym Państwu powiedzieć, że z tego kredytu ponad stu milionów złotych zaciągnięty został kredyt w wysokości pięćdziesięciu milionów, czyli mniej niż pięćdziesiąt procent. A co więcej, drodzy Państwo, ten kredyt został zaciągnięty dopiero w grudniu. I tylko i wyłącznie po to, żebyśmy mogli funkcjonować w styczniu, żeby były pieniądze dla wypłaty dla nauczycieli. To są pieniądze, które muszą być na rachunku.
Wracając,
Drodzy Państwo, jeszcze Panie redaktorze wejdę w słowo i chciałbym, żebyście Państwo zwrócili także uwagę na spłatę kredytu. Spłata kredytu, którą dokonałem w roku dwa tysiące dwudziestym, była o ponad siedemnaście i pół miliona większa od kwoty planowanej. W związku z powyższym to, co dzisiaj jest planowane gdzieś tam w tym W P F-ie, zupełnie inaczej będzie wykona-, wy-, wyglądało po wykonaniu pewnych czynności.
wracając do ambitności W P F-u, bo to słowo będzie się przewijało przez całą naszą rozmowę, jakie inwestycje określiłby Pan tymi prioryto-, priorytetowymi? E, wiemy, że najprawdopodobniej będzie musiało dojść do, e, jakiegoś porozumienia, spotkania z radnymi, e, i przedefiniowania tego, co jest wa-, najważniejsze. Ale jakie inwestycje, które Pan zawarł w tym W P F-ie, są dla Pana tak ważne, że nigdy pod żadnym pozorem Pan z nich nie zrezygnuje?
Panie redaktorze, nie jestem osobą, która by mówiła, że nigdy czegoś nie zrobię, bo to byłby chyba największy błąd. Najważniejszą rzeczą przy W P F-ie, przy planowanych inwestycjach jest dobro mieszkańców.
jest to, czym się kierujemy. Budżet, szanowni państwo, to jest także odzwierciedlenie wniosków radnych. I to będzie nasza gdzieś wspólna decyzja, jeżeli dojdzie do tego, że będziemy z pewnych inwestycji rezygnowali w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Natomiast o czym ja mogę powiedzieć? No, szanowni państwo, budżet dotyka każdej części naszego miasta. Budżet jest naprawdę zrównoważony. Wysokość inwestycji, czy to na Żbikowie, Gąsinie, Malichach, Ostoi, Śródmieściu, Wyględówku jest proporcjonalnie rozłożona i w zasadzie można powiedzieć o zbliżonych wartościach. Dlatego też powiem szczerze, ciężko będzie rezygnować z którychś inwestycji, które będziemy mogli wykonać. Bardzo mi zależy na tym i tutaj też jest no, dosyć spory problem, ponieważ w W P F-ie, jeżeli on będzie uchwalony, będziemy zmuszeni dokonać pewnej, pewnej zmiany, a mianowicie wprowadzić zadanie na zagospodarowanie naszej rzeki, naszej pruszkowskiej utraty i to na odcinku całego miasta, ponieważ no, jest szansa na dofinansowanie w bardzo dużej kwocie pieniędzy właśnie tej części. Po raz chyba pierwszy w historii mamy szansę na to, żeby nasze miasto się odwróciło przodem w stosunku do naszej rzeki i żebyśmy tą rzekę zaczęli wykorzystywać, czy to w sposób aktywny, sportowy, czy to kulturalny, czy to zupełnie rekreacyjny.
Czy mówimy tutaj o pomyśle a la bulwary wiślane, coś w tym, coś w ten deseń?
No, bulwar jest bardzo ładną nazwą. Na pewno gdzieś w tych planach i opracowaniach patrzymy na to, żeby była właśnie ścieżka spacerowa, ścieżka rekreacyjna, droga rowerowa, żebyśmy mogli od samego początku, czyli gdzieś od naszych Malich, gdzie zaczyna się Pruszków, od rzeki Utraty, aż w zasadzie do Gąsina, do górki, do górki śmieciowej zagospodarować, zagospodarować to miejsce. I tutaj, i tutaj dosyć ciężko jest mówić teraz, z czego zrezygnujemy albo, albo z czego nie będziemy chcieli zrezygnować, bo jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, to będzie to nasza wspólna decyzja, tak? Będziemy musieli to wszystko przepracować. W Radzie mamy radnych z terenu całego miasta i dotykając któregoś obszaru, na pewno każdy z nich będzie bardziej chętnie patrzył na to, żeby to jakieś cięcia inwestycyjne robić w zupełnie innym obszarze niż jego. Tak jak mówię, no zachęcam do lektury budżetu, zachęcam do zobaczenia, jakie rzeczywiście faktyczne kwoty są przeznaczone na poszczególne obszary naszego miasta. Jest to naprawdę bardzo sprawiedliwy budżet. A o czym mogę też powiedzieć? No bardzo mi zależy na rozbudowie przedszkola na Żbikowie, tak? Na możliwości takiej, że powstanie też tam żłobek. No to są, to są miejsca i inwestycje, które będą powodowały to, że w tym naszym mieście naprawdę będzie się żyło dobrze.
Skoro R I O wydało negatywną opinię, a były próby przeforsowania ponownie tego, tego dokumentu, te, te projektu uchwały w zasadzie, stąd moje pytanie, czym w zasadzie jest taka opinia R I O? Dla was, dla, dla samorządowców, no i szczególnie dla prezydenta, który za, za, za tą wieloletnią prognozę, jak i budżet bieżący jest odpowiedzialny.
Panie redaktorze, no jest to ważny dokument, ale nie możemy go czytać tylko i wyłącznie samodzielnie, ale musimy go czytać w kontekście opinii budżetowej, bo to jest bardziej istotny dokument i o tym wielokrotnie, czy na komisjach, czy na sesji mówiła pani skarbnik. Opinia do budżetu jest kluczowa. A drodzy Państwo, budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok został zaopiniowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową pozytywnie. Dlatego też nie pozostaje to bez znaczenia. Drugi raz do Rady poszliśmy z tym W P F-em w momencie takim, kiedy naprawdę bardzo mocno przeanalizowaliśmy treść tego dokumentu, jego uzasadnienie i złożyliśmy odwołanie. I w mojej ocenie i w ocenie pani skarbnik, szanowni Państwo, nic nie stało na przeszkodzie, żeby Wysoka Rada ten W P F uchwaliła, a w sytuacji takiej, kiedy na przykład to odwołanie przyniosłoby skutek, że wskazano by jakiś punkt, w którym ewentualnie należałoby go poprawić, moglibyśmy poprawić dokument, który już funkcjonuje, ale nie blokowałoby nas to z pewnymi, z pewnymi rzeczami.
A co jeżeli odwołanie zakończy się kolejnym fiaskiem?
No, każdy scenariusz bierzemy pod uwagę i każdą, każdą ewentualność. No wówczas już tam pani skarbnik się do tego też w jakiś sposób przygotowuje, no bo czekając na rozstrzygnięcie też podejmujemy, podejmujemy pewnego rodzaju kroki. Ale tak jak powiedziałem, no ciężko jest teraz zrobić jakikolwiek ruch i zadowolić naszych szanownych radnych poprzez zdejmowanie tych inwestycji, bo czytając to uzasadnienie, nikt nie jest w stanie powiedzieć, o ile powinniśmy ciąć inwestycje w roku dwa tysiące, powiedzmy, dwudziestym pierwszym, żeby y, ocena była bardziej realna i realistyczna.
Większość w Radzie już zapewniła, że jeżeli po raz trzeci poddacie pod głosowanie projekt uchwały, który będzie w zasadzie w znaczeniu tym samym projektem, po prostu go nie poprą. I stąd pytanie, Czy jest, czy jesteście w stanie dojść do porozumienia po prostu z Radą? To chyba jest to, czego szukałem tego słowa, dlatego przepraszam za tą przerwę, ale jednak niestety, no, obserwując wszystko, co się dzieje dookoła Rady Miasta, no jest jakiś konflikt między, między większością w Radzie a obozem prezydenckim.
Panie redaktorze, z mojej strony raz jeszcze deklaruję, że nie ma żadnego, żadnego konfliktu. Szanowni Państwo, no, większość radnych jest radnymi z wieloletnim doświadczeniem. Większość radnych w obecnej kadencji już współpracowała z pracownikami Urzędu Miasta. Jakość przygotowanych dokumentów, terminowość zawsze była, była taka sama i nigdy nie wzbudzała jakiejkolwiek, jakiejkolwiek wątpliwości. Jak słusznie pan redaktor zauważył, jest pewnego rodzaju różnica. A mianowicie taka, że ja nigdy nie mówię nigdy i gdzieś w żaden sposób do tego tak nie podchodzę. I na tak zadane pytanie mogę odpowiedzieć kolejnym pytaniem. A co się stanie, jak odwołanie będzie skuteczne i jeżeli ta opinia na przykład zostanie zmieniona? To radni już deklarują, że na pewno jeżeli nie zostanie to zmienione, to oni tego nie poprą. No dla mnie taka narracja jest troszeczkę niezrozumiała, tym bardziej, że mówimy o naszym mieście, o inwestycjach, o funkcjonowaniu. No szanowni Państwo, no chyba, nie wiem, wybudowanie nowego przedszkola, czy yy, dofinansowanie do pruszkowskiego sportu, gdzieś tam szczególnie bliskiego mi yy, tego najmłodszego, tak? Yy, gdzie nasze miasto może być naprawdę z tego dumne yy, i w jakiś sposób no, chęć tego wstrzymania, ograniczenia z mojego punktu widzenia jest, jest niezrozumiała. Ja osobiście cieszę się z każdej inwestycji, cieszę się z każdej drogi, cieszę się z każdego placu zabaw. Cieszę się z tego, że gdzieś tam naprawdę te siły są rozkładane na poszczególne części naszego miasta i y, możemy zauważyć, nie wiem, no, chociażby ozdoby świąteczne w częściach takich, gdzie nigdy ich nie było.
Ostatnie pytanie, panie prezydencie. Będzie kompromis?
Z mojej strony oczywiście, że tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego w nowym roku życzę.